Cześć, jestem Promil, to jest Resident Evil 7 Minehouse, ale w Roblox. Ciekawie, okej. Jest skrzynka, jest safe, jest telefon. No wygląda to ok, trochę laguje, ale wygląda to bardzo dobrze. Jest tu ta skrzynka, ona chyba była niżej w oryginale. Czemu ja latam? Pod F mogę włączyć free kamerę. Kamerę. Okej. Okay. Normalnie da się przejść, możemy tu wejść? Wow, ej, dobra, to jest dobrze zrobione. To mi się podoba, fajnie to zrobili. To jest zrobione bardzo dobrze. Gdyby optymalizacja tu jeszcze była lepsza, to to jest chyba najlepsza gra. Spam. To jest chyba najlepsza gra rezydentowska w Robloxie. Okej. Tej ściany chyba nie było rozwalonej tu przed chwilą. Okej, ej, czuć klimat siódemki, no. Patrz tutaj, a jest pan Wszędobylski? Kradli pana Wszędobylskiego. Ale jest to odwzorowane świetnie. Jest tu zdjęcie z Lukasem? Zdjęcie z Lukasem. Who is this, bro? Co to jest? Chwila. Może jest zdjęcie z Lukasem? Nie. Chyba nie ma. Nie zrobili żadnego śmieszka. Okay. Chodzi tu tak. Teoretycznie nie powinien już. Bo tam mamy otwarte. Jezu, co strasznie. Okay, jest i lodówka. Nie ma ziółka w koszu, to już minus, chyba że zebraliśmy. Ciekawe. To chyba to. Ale w ogóle tu chyba było dużo wężej w oryginale w siódemce. Się wydaje. Jest i żarcie na stole, możemy chodzić na stole, wejść na stół. Jest zegar. Powinno być więcej gazet. Być notatka. <laughs> Powiedzieć. Ja pierdolę. No jest o wirusie. Można powiedzieć. Co to jest? Nie wiem.
Spam. Piękny. Garaż. Widać się? Ten menu. Brightness. Kamera bubble. Walking sounds. Ambient noise. Spawn room. Laundry. Study. Become Jack. Jack. O kurwa, możemy przywołać Jacka, nawet możemy być chyba Jackiem. Garaż. Jeszcze walki nie stoczyliśmy. Dużo asetów, więc jest PS-ów. Jest nasz pan Bus. Pana Wintersa. Drabiny. Stąd sobie wyjść. Głowa psa zabrana stąd. Nie? Chodźmy, tak? Zobaczmy. Chodźmy zobaczyć dalsze tutaj poczynania tego domu, jak to wygląda. Fajnie to jest zrobione. Tu. No. Rezydentowo. Już tu mocny rezydent. Stuknij rezydenta. Wyjść na dwór możemy. Main house. My mamy klucz skorpiona najwyraźniej. Notatka o Alisie. Kto wie. Może tu jest. W teorii. Projektor. Położony sokół. Przejść tam można, dobra, ale to zaraz do piwnicy. Mamy shotguna. Jezu, okropne. Już wolałem chyba go nie mieć i się cieszyć grą tak jak wygląda. Kaski chyba wszystko jest. Mamy węża. Możemy łóżko odsunąć. Trzeba kliknąć zegar. Definitywnie tam jakieś przejście. Dawaj. Plecak stąd zabrany. Nie ma. Creepy maska straszna, jakaś drabina. I mop. Są już te szafki rezydentowe. Szafy z Garry's Modowa. Szafy Garry's Modowe. Powinno być chyba więcej. A. Snake'a, pokój Lukasa i Evelyn. Dobra. Czy da się wejść? Lukas zamknął tego dupka.
Drewniana siekierka? Nie, ale jest notatka. Dobrze, dobrze. Siekiera to chyba w szafie była. Okay. I tu była karta magnetyczna, z tego co pamiętam. No i tutaj. Myślałem, że te schody jeszcze... What? Mamy. Wszystko jest. Pokój babci, babuni. Też jest. Notatki są o jej leczeniu. To jest. Fajnie, fajnie. Ej, dobrze to wygląda. Jest tutaj telewizor, gdzie była kaseta z Miją. Ziółka nie ma w koszu, tak jak to było. Tu jest głowa psa w książce. Nie wiadomo. Jest za to tu wyjście. Może dwór nie jest dostępny. I ukończony. Sorry. Jest skończony, ale wygląda zajebiście. Chcielibyście na przykład Residenty w Minecraft? Fox Lucasa. To by było ciekawe. Nawet sam mogę spróbować coś takiego zrobić. Resident Evil, ale w Minecraft. Pleśń. Mold. Monety chyba w kibelku nie ma. Jack. Na razie sobie eksplorujemy i zaraz przywołamy Jacka, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Chodźmy tylko jeszcze tam na dół zobaczyć piwnicę. Ale to sobie przejdziemy tu tędy. O, działa to nawet. Jest pokój ze zwierzynami, z jeleniami. Nacisk nie da. Już kruka mamy. Granatnika tu nie ma. Chyba był granatnik, z tego co pamiętam. I sterydów wziąć. Toolbox jest. A też jest i skrzynka. Tu było chyba więcej planów. Hop. Prawie. No i tu powinien być pierwszy nasz wróg przeciwnik. Pleśni. Tego tu nie ma. Tam jest piwnica, a tu jest safe room. Nawet muzyczka jest ta piękna. Cudo.
Ja się można tu? Nie. Szybciej. No dobra, no to zespawnujmy Jacka. Zobaczmy, jak to wygląda. A. Become Jack. Możemy Jacka chyba. Jackiem. A, i to jest jakiś gościu, tak? Okej. No dobra. No spoko. I po prostu mnie chyba dołączyło teraz jakiegoś gracza, tak? Teraz. Fajnie, fajnie. Fajnie. Także dzięki za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, suba. Fajnie to zrobić, co się zwać nie da. No i co, no spoko, tak? Do zobaczenia w kolejnym odcinku i pa pa.